Shelly T R V to głowica termostatyczna, za pomocą której można bezprzewodowo i automatycznie utrzymywać ulubioną temperaturę w pomieszczeniu, w którym głowica jest zainstalowana. Shelly T R V montowane jest na kaloryferze, ma wbudowaną funkcję termostatu i w zależności od aktualnej temperatury w pomieszczeniu kontroluje dopływ gorącej wody do kaloryfera, przez co podnosi lub obniża temperaturę w pomieszczeniu. Ta podstawowa funkcja, czyli otwieranie i zamykanie zaworów w grzejniku, może być wykorzystana na różne sposoby. Na przykład możemy ustawić własne profile, chociażby tryb wakacyjny, kiedy jesteśmy poza domem, czy tryb antyzamarzaniowy i po ich uaktywnieniu Shelly T R V będzie utrzymywać ogrzewanie na minimalnym poziomie, oszczędzając energię, gdy nikogo nie ma w domu. Wykorzystując czujniki ruchu i monitorując obecność domowników lub wykorzystując funkcję geolokalizacji, możemy również adekwatnie sterować grzejnikiem. Kocioł gazowy lub pompa wodna mogą być automatycznie wyłączone, jeśli zawory Shelly T R V we wszystkich pokojach w domu będą całkowicie zamknięte, a jeśli otworzy się choćby jeden Shelly T R V, to kocioł lub pompa zostanie automatycznie włączona. Pomysłów, jak wykorzystać Shelly T R V, może być znacznie więcej i dzięki nim można zmniejszyć zużycie energii na ogrzewanie, zaoszczędzić potencjalnie jakieś pieniądze, czy chociażby podnieść komfort użytkowania pomieszczeń, automatycznie dostosowując ich temperaturę na przykład w zależności od pory dnia. Shelly T R V zasilana jest bateryjnie, a akumulator o pojemności sześć tysięcy miliamperogodzin szacunkowo powinien wystarczyć, uwaga, na około dwa lata pracy, zakładając pięciomiesięczny sezon grzewczy. Oczywiście żywotność akumulatora będzie zależeć od tego, jak często głowica będzie pracowała, to znaczy jak często będzie zmieniała zakres dopływu czynnika grzewczego gorącej wody do kaloryfera. Deklarowane dwa lata to bardzo długi okres i nawet jeśli akumulator wytrzymałby jeden rok, to byłoby to całkiem, całkiem ok według mnie. Shelly T R V kontroluje temperaturę w pomieszczeniu w zakresie od pięciu do trzydziestu stopni Celsjusza. Wystarczy ustawić ulubioną temperaturę, na przykład dwadzieścia jeden stopni, a głowica automatycznie będzie robiła swoją robotę. Warto wziąć pod uwagę, że temperatura mierzona przez to urządzenie będzie momentami zawyżona w stosunku do temperatury w pomieszczeniu.
Głowica instalowana jest przy kaloryferze, a więc zaraz przy źródle ciepła, więc siłą rzeczy nie będzie dobrze reprezentowała temperaturę w całym pomieszczeniu. Natomiast jest możliwość skalibrowania wartości temperatury w oprogramowaniu dostarczonym z Shelly T R V. Możemy, jeśli będzie nam na tym bardzo zależało, zainstalować w pomieszczeniu dodatkowy czujnik temperatury, zbudować regułę i adekwatnie sterując zaworem uzyskać już bardziej dokładną temperaturę w pomieszczeniu. Shelly T R V wykorzystuje standardową transmisję bezprzewodową opartą o Wi-Fi dwa przecinek cztery gigaherca, więc zasięg radia to około trzydzieści metrów od routera Wi-Fi. Do sterowania głowicą nie jest wymagane żadne dodatkowe urządzenie, na przykład bramka, hub i tym podobne, co na przykład konieczne jest w przypadku głowic wykorzystujących protokół Zigbee. W Shelly T R V wbudowany jest prosty dwucyfrowy wyświetlacz pokazujący aktualną temperaturę oraz wspomaga ręczną zmianę temperatury, którą wykonuje się za pomocą tych tutaj dwóch wbudowanych przycisków. Głowica nie jest miniaturowa, ma dość regularne kształty. Na białym kaloryferze lub na tle białej ściany nie rzuca się specjalnie w oczy. Wraz z urządzeniem producent dostarcza adaptery umożliwiające przykręcenie Shelly T R V do grzejników z różnymi rozmiarami gwintu zaworu grzejnika. Shelly wyposażony jest w port U S B C wykorzystywany do ładowania akumulatora. Według ulotki producenta czas naładowania akumulatora to około pięć godzin. Sprawdzę za dwa lata i dam znać, czy to rzeczywiście jest pięć godzin. Gdy głowica pracuje, słychać jej silnik, motor, cokolwiek tam jest w środku do otwierania, zamykania zaworu. Motor pracuje szybko, bo jak zaobserwowałem, w maksymalnie trzy sekundy otwiera i zamyka w pełni zawór. Według mnie nawet w sypialni termostat nie będzie uciążliwy. Ja może spróbuję teraz zademonstrować, jak go słychać. Ja wymuszę teraz zmianę pozycji zaworu. Głowica jest jakieś trzydzieści centymetrów od mikrofonu. W tym momencie głowica otworzyła się, zamknęła się. Nie wiem, czy to było dobrze słychać. No nie jest to bardzo głośne, natomiast słychać, e, jakiś tam pracujący mechanizm, który otwiera, zamyka ten zawór. Jeśli zdecydujemy się na montaż takiej głowicy w sypialni, będziemy musieli się do tego dźwięku przyzwyczaić.
Zawór Shelly T R V może być sterowany bezprzewodowo na wiele różnych sposobów. Podstawowa możliwość to wykorzystanie aplikacji producenta o nazwie Shelly. Aplikacja dostępna jest dla smartfonów pracujących z Android i iOS. Podstawową czynnością, jaką musimy wykonać, konfigurując urządzenie, do, to podłączenie go do naszej sieci Wi-Fi. Można to wykonać właśnie wykorzystując aplikację Shelly. Proces jest dość prosty, niemniej jednak ja miałem jakieś problemy z połączeniem głowicy z chmurą. W moim przypadku Shelly przez jakiś dłuższy czas nie łączyło się z tą chmurą producenta, ale po którejś próbie poszło i nie było już żadnych innych dodatkowych problemów. Cały proces parowania urządzenia z aplikacją i naszym routerem Wi-Fi polega na wprowadzeniu urządzenia w tryb Access Point, wciskając przycisk Reset, a następnie w aplikacji Shelly dodanie nowego urządzenia. Z do-, dostępnych na liście urządzeń wybieram T R V. Po odczekaniu kilku sekund pojawia mi się powiadomienie o odnalezieniu Access Pointa z nazwą zawierającą słowo Shelly. Łączę się z nią i w tym momencie głowica jest automatycznie konfigurowana. Mam teraz możliwość wprowadzenia jej nazwy oraz dodanie do pomieszczenia, o ile takie jest zdefiniowane w aplikacji Shelly. W aplikacji Shelly można zrobić naprawdę sporo rzeczy. Można monitorować oraz ustawić temperaturę w pomieszczeniu, którą Shelly ma utrzymywać. Można otworzyć lub całkowicie zamknąć zawór, ustawić dowolny poziom otwarcia zaworu, bo zawór nie musi być całkowicie otwarty lub zamknięty. Można włączyć tak zwany tryb boost, czyli takie przyspieszone nagrzewanie pomieszczenia. A tak na konkrecie to naprawdę maksymalne otwarcie głowicy, maksymalne otwarcie zaworu na określony, zdefiniowany przez nas czas. Możemy skalibrować czujnik temperatury, czy włączyć funkcję zapobiegania zatykania zaworu, a to w praktyce takie pełne otwarcie i zamknięcie zaworu raz w tygodniu. Dostępna jest możliwość ustawienia minimalnego położenia zaworu, a gdy myślę o takiej funkcji, przychodzi mi do głowy, o teraz zawór pracuje, przychodzi mi do głowy zabezpieczenie antyzamarzaniowe. Nie wiem, czy słychać? Skończyło. Jest też dostępne ustawienie, które umożliwia zwiększenie siły docisku zaworu. W aplikacji zdefiniujemy harmonogramy, czyli uzależnione od dnia tygodnia, godziny, momenty, kiedy zawór ma zostać otwarty, zamknięty lub kiedy ulubiona czy oczekiwana temperatura powinna zostać wysterowana w pomieszczeniu przez Shelly T R V. Jeśli harmonogramy nie będą wystarczające, możemy zbudować bardziej zaawansowane sceny, na przykład uzależnione od innych urządzeń, czujników, temperatury, ruchu i innych urządzeń. Temperaturę z czujnika oraz jej wartości historyczne możemy przeglądać na wykresach, na przykład z ostatnich dwudziestu czterech godzin, siedmiu dni, a nawet roku. Oraz oczywiście podstawowa funkcja, możemy tą głowicą sterować z dowolnego miejsca na ziemi z dostępem do internetu. To urządzenie z aplikacją według mnie ma naprawdę dość sporo funkcji oraz ustawień. Ale aplikacja Shelly to nie wszystko, co mamy dostępne do sterowania, kontrolowania tego urządzenia. To, co lubię w produktach Shelly, a jest ich więcej niż ta głowica, to duża otwartość na alternatywne możliwości kontrolowania, uż-, um, sterowania tymi urządzeniami Shelly. Oczywiście jak w większości tego typu produktów możemy kontrolować je asystentami głosowymi Amazon Alexa, Google Home, ale możemy też sterować nimi wykorzystując wbudowany w jego oprogramowanie serwer H T T P. Dodatkowo również za pomocą REST, M Q T T. Bez większego problemu zintegrujemy głowicę z najpopularniejszymi open source'owymi rozwiązaniami do automatyki Home Assistant, OpenHAB czy Domoticz. Urządzenie możemy sterować bezpośrednio z poziomu sieci LAN i całkowicie odłączyć się od chmury producenta. Cena na stronie producenta to osiemdziesiąt jeden euro z V A T. W Polsce jak poszukamy, to znajdziemy je nieznacznie taniej, czy to dużo, czy to mało, czy to rozsądnie. Wpisując w Google czy w Allegro bezprzewodowe głowice termostatyczne, można znaleźć całkiem spory wybór tego typu produktów. Ceny oscylują od stu do czterystu złotych, więc osiemdziesiąt jeden euro nie jest blisko tych najtańszych. Warto więc sprawdzić, na czym nam zależy, wybierając konkretny model. Przykładowo, z jaką bezprzewodową technologią mamy do czynienia, czy to jest Wi-Fi, Zigbee, może R F czterysta trzydzieści trzy megaherca. Jest to istotne, bo gdy zdecydujemy się na przykład na Zigbee, to trzeba posiadać czy kupić dodatkowo mostek Zigbee. Warto zobaczyć, czy ma wbudowany termostat, czy jest zasilana bateryjnie, jaka jest żywotność tej baterii, czy zależy nam na otwartym A P I, aby mieć możliwość zintegrowania urządzenia z innymi urządzeniami i nie sterować każdym urządzeniem w domu osobną aplikacją.
Warto może też sprawdzić, czy ma jakieś certyfikaty bezpieczeństwa, czy jest to produkt w miarę markowy i może poczytać w internecie opinię, czy nie mamy do czynienia z jednorazówką. Podsumowując, Shelly T R V jest dopracowane, jakościowo sprawia dobre wrażenie. Z urządzeniem dostępne są adaptery, więc zainstalujemy głowicę raczej w każdych warunkach. Głowica nie jest bezszelestna, podczas pracy słychać delikatnie pracujący motor, ale motor pracuje bardzo wydajnie i zmiany położenia zaworu wykonywane są w około dwie sekundy, co jest według mnie bardzo szybko. Głowica wyposażona jest w wyświetlacz, posiada dwa przyciski, rozmiarowo jest większa niż taki tradycyjny mechaniczny zawór. Zasilanie bateryjne z długą żywotnością akumulatora to według mnie bardzo fajna sprawa. Teraz biorąc pod uwagę koszt ponad trzysta złotych i potencjalnie zakup kilku sztuk na każdy kaloryfer, to szczerze mówiąc zwrot z inwestycji raczej będzie rozłożony na lata. Zakładając, że nie ogrzewaliśmy do tej pory mieszkania czy domu z otwartymi oknami. Według mnie, jeśli chcielibyśmy podnieść komfort funkcjonowania w pomieszczeniach, jak również automatycznie generować pewne oszczędności energii, to urządzenie jest warte rozważenia, szczególnie warte dla entuzjastów smartnego domu, bo mnogość parametrów konfiguracyjnych, łatwość integracji z systemami do automatyki to atuty tego konkretnego urządzenia.